Janusz, co tak trzaska? Aaa! Zombiak! Aaa! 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 Pomocy, atakuje mnie! Aaa! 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 Cholera, Janusz, widziałeś to? Aaa, idzie tu zombiak! Aaa! Cholera! Atakować go! Aaa! Chodź do szajsie, balony! A! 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 Nie, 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 nie! A! O, cholera! A! A! Cholera. A! Deklu, nie we mnie, nie strzelaj już! O, sorry, moje nogi. O kurde, jak krwawie. No cholera, kretynie, nie jestem ślepy, zrobiłeś mi dziurę w brzuchu. Szczęście żyje. Robimy blokady przez tymi walonymi zombiakami. A, cholera. Nie rozwal kostki, tutaj jest dobrze. No, ja tak. Okej. Podniosę tylko broń. O cholera, reklama. E, Okej, mam broń. Mm. Mm. Idę, idę. Ty zamknij dupę, Janusz. O cholera, rozpieprzyłem. Poczekaj, zrobię dla nas blokadę. No mnie zgniecie trochę. Nie. Zamknij dupę, będzie dobrze. Pokonamy te gówno, będziesz zabił ludzi. Żyjesz, nie żyjesz. Cholercia. Co tak trzasło? Kretynie, wstawaj. O, ja pierniczę. A, ja to spać idę. No to śpij tam, ja, ja czekam. Dzielnie. A, świat, świat potworze. A, a, wygrywam to! Frajery walone! Pokonam ich! Potworze! Uwaga, potwory! Cholera! A, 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 Świat potworze!
Cholera, trzeba uciekać! O nie! Odwrót! Odwrót! Nie mam amunicji! O, o cholera! O cholipka! O, na cewnik poleciałem! Tymczasem u zombiaka.
Ej, chodź, kretynie Krzysiu, chodź. Pokonamy. Eee, nie trafił. Eee.
O nie! O nie! Walą nam w drzwi! Nie! Walą nam drzwi i co teraz? A my amunicji nie mamy!
Eee, pff, eee, pff, o, pff, o, o. Eee.
Jedyny sposób. A! O!
Łapie.
A! Żyję dalej, fuck!
Eee, krwawie, o.
Lepsza broń! Fuck! Mamy działko, widzisz? Ona robi wszystko za nas. Kupiłem je za dziesięć tysięcy. Zobacz, zabił za...
Ej, o, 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 o.
Zobacz, co ona robi! Pokonamy tych frajerów! Eee, o, kurde! Jo, cholipko, ile tego tutaj jest? Ja pier papier! Nie ma zombiaków na szczęście, jopi! Cholera, zombiak, strzelaj działko! Dobrze! Zarobiście! O, wygraliśmy! Jopi! O, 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 ale musimy coś teraz zrobić. No, wi- no wiem, jaki jest nasz plan. Mam plan. Z- Poczekaj, zaraz przyjdziemy. Okej, załatwiłem dla nas y, czołgu, więc y, wsiadamy i jedziemy. Y, a czy to naprawdę dobry pomysł? A masz prawko? Oczywiście, że mam. Ciszej być. Kur... O! A, no nie umiesz nawet wejść do środka. Tylko poczekaj. Mm, nie wiem, jak tym jechać. Hmm. Mm. Mm, jak tym jechać? O, cholera. Okej, nauczyłem się już jechać. Jedziemy! Wow!
Jedziemy! Widzowie, kolejna część nastąpi, jak Janusz dojechali do innego miejscowości, więc subskrybujcie kanał po więcej takich filmów i pa!